Cześć, witam na kanale Siedliskowy. A dzisiaj kolejny odcinek z montażu szklarni z poliwęglanu Cultivo. Dzisiaj wszystko składamy do kupy. Zapraszam na odcinek. I teraz tak, skręcamy boki z przednią i tylną ścianką. Skręcamy z sobą podstawy oraz boczny profil z górnymi profilami bocznych ścianek. Boki z frontem i tyłem złapane. Konstrukcja dachu również mniej więcej poskręcana. No ogólnie masakra z tym skręcaniem. Płyty z poliwęglanu wypadają. No nie jest łatwo. Tak to na razie wygląda. No nie wiem, czy to był dobry zakup. Zobaczymy, jak to dalej pójdzie. Płyty z poliwęglanu, które powypadały już na swoim miejscu. Ogólnie moim zdaniem największą wadą tej szklarni jest to, że tutaj na te poliwęglany są za płytkie rowki. No boję się, że to będzie wszystko wypadać. Tak to na razie wygląda. No a teraz zabieram się za wkładanie płyt na stelaż dachu. Coraz mniej podoba mi się ta szklarnia.
Jeśli chodzi o płyty z poliwęglanu na dach, to mamy tutaj dwa rodzaje płyt, dwa wymiary. Cztery sztuki płyt o oznaczeniu P trzy i dwa poliwęglany o oznaczeniu P dziesięć. Tutaj pewno będą e, okienka wentylacyjne. Oczywiście mówię o jednej stronie, z drugiej strony będzie analogicznie. Jak już mamy założone wszystkie płyty z poliwęglanu na dachu, to tutaj na dole przy rynnie przykręcamy takie profile z cienkiej blachy, po trzy na każdą stronę. Profile o oznaczeniu C szesnaście, C siedemnaście i C osiemnaście i przykręcamy je do czoła profili A sześć wkrętami F siedem. A teraz zabieram się za montaż okienek. Mamy tutaj cztery sztuki. Każde okienko składa się z płyty z poliwęglanu P dziewięć, profili A dwadzieścia trzy, A dwadzieścia cztery, A dwadzieścia jeden L i A dwadzieścia jeden R. Tak profile wyglądają. Tutaj mamy A dwadzieścia trzy, A dwadzieścia cztery, A dwadzieścia jeden L i A dwadzieścia jeden R. A tutaj mamy już trzy okienka złożone. Następnie składamy drzwi. Mamy dwie pary drzwi. Drzwi składają się z profilów górnego A siedemnaście, bocznych A jedenaście, dolnego A dziewiętnaście, środkowego A osiemnaście. Na każde drzwi przypadają dwie płyty z poliwęglanu o oznaczeniu P osiem. I tak profil A siedemnaście z A jedenaście skręcamy za pomocą dwóch łączników C dziewiętnaście.
Profil A osiemnaście z profilem A jedenaście skręcamy za pomocą łączników C dwadzieścia. No i profil dolny A dziewiętnaście z profilami A jedenaście również skręcamy za pomocą łączników C dwadzieścia. Drzwi mam już poskręcane. Tak wyglądają. A ja zabieram się za dalsze prace. Jak już drzwi mamy złożone, w następnej kolejności do profilu A dwanaście przykręcamy profile A trzynaście, jest to prowadnica rolek na drzwi. Tutaj mam te dwa profile. Tak one wyglądają. I zabieram się za skręcenie. No i profile A trzynaście przykręcone. Tak to powinno wyglądać. No, zostało jeszcze zamontować drzwi, okienka. No i szklarnia będzie gotowa. Etap trzydziesty pierwszy. Montaż rolek. E, są to rolki do drzwi. No i mamy tutaj takie plastyki, kółeczka, śrubki, nakrętki, podkładki. Tak wyglądają rolki już złożone. I przykręcamy je do profila A dwadzieścia. A profil A dwadzieścia przykręcamy do profilu A siedemnaście, czyli górnego profilu drzwi.
No i profile A dwadzieścia z rolkami już przykręcone do drzwi. Tak to wygląda. Tutaj mamy z zewnętrznej strony, a od wewnątrz powinno to tak wyglądać. Drzwi zamontowane. Tak to wygląda. Do profilów A trzynaście trzeba jeszcze przykręcić profile A czternaście, takie wzmocnienie profilów tych u góry. No, zostały mi jeszcze okienka. No i na koniec regulacja tych rolek w drzwiach, no żeby się lekko przesuwały. No i zabieram się za montaż okienek. W pierwszej kolejności do profilu A sześć, czyli do krokwi szklarni. Przykręcam profile o oznaczeniu A dwadzieścia dwa, cztery sztuki, każde na jedno okienko. A do tych profili takie haczyki o oznaczeniu B dwa, po dwa haczyki na każde okienko. Na rysunku tak to wygląda. Mamy profil A dwadzieścia dwa, haczyki o oznaczeniu B dwa. A teraz zabieram się za przykręcanie wsporników do okienka, a dokładnie do profilu A dwadzieścia cztery. Tutaj mam wsporniki. No i przykręcam po dwa na każde okienko. Wszystkie okienka zamontowane. Tak to wygląda.
Jeśli chodzi o zamknięcie, no to jedynie do tego momentu pozostaje taka szczelina. No, nie podoba mi się to. Wolałbym, żeby okienka dało się do końca zamknąć. No ale myślę, że wszystko jest poskładane. No bo wszystkie cztery okienka domykają się do tego samego momentu. Okienka montuje się tak, czyli profilem A dwadzieścia trzy wjeżdża się w rowek kalenicy. No producent mógł zastosować zawiasy, na pewno byłoby to dużo lepsze rozwiązanie. No, szklarnia już stoi. Jedynie do zamontowania zostały rynienki, ale to już w następnym i ostatnim odcinku z montażu szklarni. W przyszłym odcinku również powiem o takich moich pierwszych spostrzeżeniach co do tej szklarni. No nic, to na tyle. Oczywiście zapraszam do oglądania moich filmów oraz subskrypcji kanału. Cześć! Do następnego razu.